Cześć! Dzisiaj bardzo wiele tematów. W T A Finals w Arabii Saudyjskiej, występy polskich tenisistów, turniej, który odbędzie się W T A w Polsce. Cóż, zapraszam na najnowszy odcinek programu tenisowego. Zacznijmy od turnieju mistrzyń, który odbędzie się oficjalnie w Rijadzie, czyli w Arabii Saudyjskiej w dniach drugiego dziewiątego listopada, to zgodnie ze stroną W T A. No i to nie jest oczywiście wielka niespodzianka. Od miesięcy spekulowano, że właśnie w Arabii Saudyjskiej będą grały najlepsze tenisistki świata na koniec sezonu i tak też się stało. Turniej mistrzyń w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym piątym i dwa tysiące dwudziestym szóstym odbędzie się właśnie w Rijadzie. Potwierdziły się między innymi moje informacje, które właśnie przekazywałem na portalu sport kropka p l na początku marca, że właśnie W T A Finals będzie w Rijadzie. Spekulowano na ten temat od dawna i mówiono nawet, że ta decyzja ma być ogłoszona podczas ostatnich zawodów w Miami, może Indian Wells. Amerykanie jednak podobno nie chcieli, żeby właśnie to w trakcie tych turniejów ogłoszono kontrowersyjną decyzję o przeniesieniu turnieju mistrzyń do Arabii Saudyjskiej. Dlaczego kontrowersyjną? No to oczywiście wiecie. W Arabii Saudyjskiej prawa kobiet są w mocnym zakresie ograniczone, prawa osób L G B T to już w ogóle tak naprawdę tym osobom nawet grozi śmierć. Legendy tenisa, jak chociażby Chris Evert czy Martina La-, Navratilova w ostatnich miesiącach apelowały do działaczy kobiecego tenisa, żeby nie decydować się na właśnie ofertę Saudyjczyków, żeby przenieść ten turniej w inne miejsce, no ale ostatecznie zwyciężyły między innymi pieniądze, ponad piętnaście mi-, milionów dolarów w puli nagród tegorocznego turnieju W T A, W T A Finals, a prawdopodobnie w kolejnych edycjach ta pula będzie jeszcze zwiększona. To jest rekord, ponieważ chociażby w Chinach, czyli w Shenzhen, gdy organizowano turniej mistrzyń dwa tysiące dziewiętnaście, to pula nagród wynosiła czternaście milionów dolarów. To była największa pula w, w, w ostatnich latach. Teraz mamy po-, ponad piętnaście milionów. No i oczywiście pieniądze zadecydowały, ale również pewien poziom stabilizacji, bo Saudyjczycy złożyli właśnie ofertę na co najmniej trzy lata, dwa tysiące dwudziestego czwartego, dwudziestego piątego, dwudziestego szóstego, a jak wiecie, w poprzednich latach ta impreza skakała z Meksyku, z Meksyku do Stanów Zjednoczonych, potem znowu Meksyk, czyli Guadalajara, Fort Worth i Cancun w poprzednim sezonie. Niestety, no, organizacja Cancun, no to <laughs> zapamiętamy ją na pewno na lata. Miejmy nadzieję, że w Rijadzie, mimo tych wszystkich moralnych, zwłaszcza kontrowersji, przynajmniej poziom organizacyjny będzie dobry, chociaż wątpliwości są, no bo na Bliskim Wschodzie różnie to bywa z frekwencją na turniejach tenisowych, a zwłaszcza w trakcie spotkań kobiecych rozgrywek. I tutaj nadzieja jest taka, że pierwszy raz od już niepamiętnych czasów Podano tego gospodarza tego turnieju, na, tak naprawdę najważniejszego w kalendarzu W T A, już w kwietniu, czyli kilka miesięcy przed startem imprezy. W ostatnich latach to było ogłaszane we wrześniu, na początku września, często właśnie dwa miesiące przed rozpoczęciem imprezy. Teraz jest kilka miesięcy na to, żeby wszystko dograć, żeby dobrze przygotować turniej, żeby ruszyć z lepszą promocją, chociażby w Fort Worth, gdzie byłem na miejscu niedaleko Dallas, to wyglądało dramatycznie, puste krzesełka, mimo że hala i tak była, była otwarta dla kibiców tylko do połowy, to i tak nie dało jej się zapełnić. Teraz no zobaczymy, jak będzie. Ja, ja mam swoje wątpliwości oczywiście, ale trzeba jakby no, dać ten kredyt zaufania, chociaż oczywiście moralnie i ze względów jakby ideologicznych to to jest bardzo, ale to bardzo ryzykowna decyzja władz W T A. Z drugiej strony wiecie, no to było tak, że Chińczycy zawarli umowę na dziesięć lat, jeśli chodzi o turniej mistrzyń, i od dwa tysiące dziewiętnastego roku Shenzhen miał gościć właśnie najlepsze tenisistki, osiem najlepszych, bo to one grają w turnieju W T A Finals, przez kolejne lata. No ale potem przyszła pandemia, następnie sprawa Peng Shuai, czyli tej chińskiej tenisistki, która oskarżyła o, o napaść seksualną dygnitarza partii komunistycznej. No i skończyło się na zerwanej umowie, umowach ze strony W T A. Oni jakby zdecydowali się postawić na wartości, stanęli w obronie swojej zawodniczki. No i nie chcę mówić, że narzekali, ale mieli potem również z tego powodu bardzo dużo problemów, bo sponsorskich, y, pokończyły się pieniądze, y, nie było tak wiele turniejów w kalendarzu, właśnie ze względów również finansowych. Zawodniczki także narzekały na zmniejszone pule nagród. No i tutaj troszkę pod ścianą stało W T A. Nie chcę ich jakby rozgrzeszać, bo to nie jest moja rola, ale trzeba też spojrzeć z tej strony, że to po prostu była bardzo dobra oferta Saudyjczyków, poważna na wielkie kwoty i no niestety też świat sportu w ogóle zmierza w tym kierunku, bo przecież co się dzieje w piłce nożnej, w Formule jeden, czy chociażby w, również w tenisie, przecież męskie rozgrywki podpisały niedawno wieloletnią umowę z Funduszem Publicznym Arabii Saudyjskiej. Czy to nas pociesza, jeśli chodzi o cały tenis? No niespecjalnie, że w innych dyscyplinach też się sprzedali, e, Arabom, no ale niestety tak wygląda rzeczywistość. Oczywiście tutaj w grę wchodzi sportswashing, czyli Arabia Saudyjska poprawia sobie P R, inwestując w kolejne dziedziny życia, w tym wypadku sportu światowego. Możemy krzyczeć, możemy narzekać, ale oczywiście jako ci maluczcy nie mamy tak naprawdę na to wielkiego wpływu, aczkolwiek absolutnie warto wyrażać swoje zdanie. Piszcie koniecznie w komentarzach, co sądzicie na temat tej decyzji, że W T A Finals odbędzie się w najbliższych latach właśnie w Rijadzie. No, w jaki problem jeszcze widzę? Chociażby taki, że logistycznie turniej ma się skończyć dziewiątego listopada, czyli, czyli trzy dni przed startem Finałów Billie Jean King Cup w Sewilli ponownie, właśnie w Hiszpanii będą rozgrywane te finały, czyli znów bardzo krótki odstęp między jednymi zawodami a drugimi. Nie wiadomo, czy Iga zagra oczywiście w finałach w Sewilli, bo to zależy od reprezentacji, czy się zakwalifikuje w dniach dwunastego trzynastego kwietnia. Polki zagrają ze Szwajcarkami, o czym za chwilę jeszcze będę przypominał. No ale nawet jeśli się Polki zakwalifikują, to nie wiadomo, czy Iga zagra nawet w tym, w tych finałach, bo przecież za nią będzie intensywny sezon, Igrzyska Olimpijskie, które są dla niej, jak podkreśla od dawna, celem numer jeden na ten rok. No i potem oczywiście prawdopodobnie start w finałach właśnie w Rijadzie, no i Sevilla, no to jest jeszcze daleki temat. Oczywiście z niesmakiem możemy patrzeć na decyzję władz tenisa. Ostatecznie niestety pieniądze zadecydowały, jakiś poziom stabilizacji, no i po prostu też to, że konkurenci nie oferowali aż tak dobrych warunków. Szkoda szczególnie Ostrawy, bo no z punktu widzenia polskich kibiców, ale w ogóle europejskich to byłby świetny wybór, strzał w dziesiątkę, na pewno polscy fani najechaliby na Czechy, a poza tym no, jest duża szansa, że w tym turnieju wystąpi jakaś reprezentantka Czech, bo przecież to jest bardzo silna nacja, jeśli chodzi o kobiecy tenis w ostatnich latach, no ale niestety to nie te właśnie czynniki okazały się kluczowe. Przechodząc może teraz zmienię plan, bo chciałem powiedzieć o występach polskich tenisistów w ostatnich dniach, ale przejdźmy do reprezentacji, bo tak jak wspomniałem, Polki zagrają ze Szwajcarkami w dniach dwunastego trzynastego kwietnia. Gramy o awans właśnie do finałów Billie Jean King Cup w Sewilli, które odbędą się w listopadzie i w składzie naszej drużyny Iga Świątek, Magda Linette, Magdalena Fręch, Maja Chwalińska i Katarzyna Kawa. W drużynie Szwajcarii nie będzie Belindy Bencic, czyli absolutnie ich największej gwiazdy, która spodziewa się dziecka. Będą między innymi Jill Teichmann i Wiktoria Golubic, ale w ostatnich miesiącach one nie mają najlepszego, jakby najlepszych wyników. Byłem ostatnio na konferencji Polskiego Związku Tenisowego, gdzie pojawił się także kapitan naszej drużyny Dawid Celt i on mówił między innymi tak. Jakby nie patrzeć, jesteśmy faworytem, jedziemy tam do Szwajcarii oczywiście, zrealizować nasz cel, czyli awans do finałów. Nasz zespół wygląda bardzo solidnie, jednak musimy wykonać ciężką pracę, aby dobrze się zaprezentować. Pytany o nawierzchnię, bo Polki i Szwajcarki zagrają na kortach twardych, mimo że oczywiście tak naprawdę ruszył już sezon gry na nawierzchni ziemnej, turniej w Charleston to jest amerykańska impreza rozgrywana wyjątkowo na ziemi, bo przecież w Stanach Zjednoczonych nie ma wielu, wielu turniejów na, C, na, jakby na mączce, ale tam właśnie jest rozgrywany na, na tej nawierzchni. Za chwilę turnieje w Europie, Stuttgart, Madryt, Rzym, potem oczywiście finałowa jakby impreza, jeśli chodzi o ten okres gry, czyli Roland Garros. No i właśnie Polki zagrają ze Szwajcarkami na hardkorcie. To była oczywiście decyzja Szwajcarów, żeby, no nie wiem, czy uprzykrzyć życie polskiej reprezentacji, ale no może dać sobie nieco większe szanse.
Absolutnie nie jestem tym zaskoczony. Spodziewałem się takiego ruchu ze strony gospodarzy. To słowa Dawida Celta. Wiedziałem, że będą układać to pod siebie i będą chcieli zniechęcić Igę do przyjazdu. No bo wiadomo, no ona teraz będzie musiała przygotowywać się również do gry na mączce, potem jest moment właśnie na to spotkanie na kortach twardych, a chwilę później, właściwie kilka dni później rusza turniej w Stuttgarcie, na ziemi, gdzie Iga broni tytułu, gdzie zagrają Coco Gauff, Aryna Sabalenka, wszystkie gwiazdy, Rybakina, Pegula, no i nie będzie dużo czasu, żeby się przestawić z nawierzchni na nawierzchnię. Dawid Celt kontynuuje. Na szczęście nie zniechęcili Igi, będzie z nami i będzie grać. Oczywiście tutaj też ważny element to jest to, że Iga musi sobie zapewnić kwalifikację olimpijską, musi wystąpić, w, no, nie tyle nawet wystąpić w meczu, w meczu ze Szwajcarkami, co być do dyspozycji kapitana. Prawdopodobnie zagra w jednym meczu, a może nawet dwóch, to wszystko zależy od tego, jak rywalizacja będzie przebiegać, ale wydaje się, że Polki są absolutnie na najlepszej drodze, drodze, żeby sobie zapewnić awans, pokonać Szwajcarki, no bo bez Bencic i tak naprawdę szwajc-, szwajcarskie tenisistki nie są w najlepszej formie, poszczególne zawodniczki w ostatnich miesiącach i mając po, po swojej stronie Igę, no to, która wraca do reprezentacji po dwóch latach przerwy, to wielką niespodzianką by było jednak, gdyby Polki nie wygrały. Oczywiście to jest tylko sport, ale jednak nasze zawodniczki będą absolutnymi faworytkami. Jeśli chodzi o występy Polek w ostatnich dniach, no to Iga Świątek odpoczywa po Miami, właśnie ładuje baterię, żeby przygotować się do tego mecz-, meczu ze Szwajcarkami, potem do kolejnych występów w Stuttgarcie i tak dalej, ale grały inne polskie zawodniczki. Magda Linette doszła do jednej ósmej finału W T A pięćset w Charleston. To jest jej pierwsza impreza od października ubiegłego roku, gdzie w, w ramach jednych zawodów wygrała dwa mecze pod rząd. Brawa, zwłaszcza za ten mecz z Dajaną Jastremską, czyli półfinalistką tegorocznego Australian Open, gdy to Polka przegrywała po pierwszym secie zero sześć, a jednak, a jednak odrobiła stratę jakby jednego, jednej partii przegranej, wygrała dwa do jednego. We wcześniejszej rundzie z kolei Linette wyeliminowała Petrę Martić, także groźną zwykle Chorwatkę. Przegrała dopiero w meczu o ćwierćfinał z Jessicą Pegulą. No tutaj wyraźnie, ale cały występ w Charleston na plus z punktu widzenia Magdy Linette. Przerwała także serię czterech porażek z rzędu w singlu, więc no kolejny plusik po stronie Magdy. Gorzej jest niestety w przypadku Magdaleny Fręch, która zanotowała już piątą porażkę z rzędu. No U S A to nie jest Przynajmniej w tym momencie, jeśli chodzi o kalendarz, idealny, idealne miejsce do gry dla Magdaleny Fręch. Porażki w pierwszych meczach w Charleston, wcześniej Miami, Indian Wells i San Diego. No, miejmy nadzieję, że te korty ziemne i właśnie okres gry na tej nawierzchni przysłuży się Fręch w Europie, bo przecież właśnie tam teraz będzie rywalizowała, przyjeżdża oczywiście na mecz ze Szwajcarkami, a potem będzie grała w kolejnych turniejach. Ten mecz w Charleston bardzo nieudany, zero sześć, dwa sześć w rywalizacji ze Sloane Stephens. Pozostaje mieć nadzieję, że Fręch odnajdzie formę z początku roku, gdzie przecież była między innymi w czwartej rundzie Australian Open. Iga odpoczywała, ale trzeba odnotować w dwóch słowach jej rocznicę. Otóż przecież w czwartek minęły dwa lata od momentu, kiedy pierwszy raz nasza tenisistka została numerem, oficjalnie numerem jeden na świecie. czwartego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego potwierdzono, że Iga Świątek wskakuje na pierwsze miejsce. Pamiętacie szalone okoliczności? dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego Ashleigh Barty kończy karierę. Kilka dni wcześniej Iga w ogóle zostaje numerem dwa pierwszy raz w karierze. Potem po kolejnych udanych meczach w Miami jest już pewne, że będzie jedynką. Wygrywa turniej na Florydzie w kapitalnym stylu, w finale ogrywając Naomi Osakę, Japonkę, która wtedy jeszcze była w czołówce, więc no to, to, to było wyzwanie na pewno większe niż dziś pokonać Osakę. Następnie Iga właśnie po Miami zostaje jedynką, kontynuuje serię trzydziestu siedmiu zwycięstw, no i zatrzymuje się dopiero na Wimbledonie, wcześniej wygrywając także Stuttgart, Rzym i Roland Garros. Iga została wtedy oczywiście pierwszą polską tenisistką w historii, która objęła prowadzenie w rankingu. Agnieszka Radwańska dwa razy była wiceliderką w dwa tysiące dwunastym i w dwa tysiące szesnastym roku. Jeszcze dwa tematy. Otóż byłem na tej konferencji Polskiego Związku Tenisowego, gdzie opowiadano również o turnieju W T A, który pojawi się, uwaga, nie w Kozerkach, a w Warszawie. Ale to ta sama impreza, Polish Open. W zeszłym roku rangi sto dwadzieścia pięć właśnie w Kozerkach pod Warszawą. W tym roku będzie w Warszawie na kortach Legii. I uwaga, też zmieniony został jakby terminarz tego turnieju, bo na początku, kilka dni temu W T A ogłosiło, że to będzie od piątego sierpnia, a na konferencji niespodziewanie prezes P Z T podał, że jednak jest inna data, dwudziestego pierwszego lipca, dwudziestego siódmego lipca, czyli tuż przed igrzyskami w Paryżu, a nie tuż po. Czy to jest dobra decyzja, jeśli chodzi o zmianę terminarza?
Nie mam wrażenia, że ani dobra, ani zła. To po prostu jest tak, że i tak najlepsze tenisistki nie wystąpiłyby w Warszawie tuż po Paryżu i oczywiście przed rywalizacją olimpijską w stolicy Francji też nie zagrają, bo te wszystkie czołowe, które zakwalifikują się, bo tylko, tylko, tylko kilkadziesiąt zawodniczek zagra we Francji. To nie jest tak, że wszystkie i na pewno nie tak duża liczba jak w Wielkim Szlemie, to i tak te najlepsze nie zagrałyby w Warszawie w tym turnieju rangi sto dwadzieścia pięć, również ze względu na kategorię oczywiście. Iga Świątek nie ma mowy, żeby zagrała w tym turnieju, ale to są zawody dla polskich przede wszystkim zawodniczek, które muszą łapać punkty, które będą miały też szansę, żeby zajść wyżej przez to, że nie będzie może tenisistek z pierwszej dziesiątki, a nawet na pewno, czy nawet pięćdziesiątki prawdopodobnie. Turniej odbędzie się na Legii. To zostało właśnie potwierdzone na tej konferencji. Oczywiście wiemy, że, ten, że ta impreza dwieście pięćdziesiąt, którą w ze-, w zeszłym roku wygrała Iga, nie doszła w tym roku do skutku. Zobaczymy, czy w kolejnych latach może będzie reaktywowana. Na ten moment nie wiadomo. Jeśli chodzi o finansowanie, no to prezes Polskiego Związku przyznał także, że liczy na dofinansowanie ze strony Ministerstwa Sportu, a także walczą ze, z partnerem, czyli Legią Warszawa, do której należą korty, żeby pozyskać również innych sponsorów. W zeszłym roku w kozerkach najlepsza w singlu była Dajana Jastremska, a w deblu zwyciężyła Katarzyna Kawa. I na koniec smutna niestety informacja. Otóż Rafael Nadal ogłosił, że nie wystąpi w turnieju A T P tysiąc w Monte Carlo, który rusza już za kilka dni. Hiszpan zdecydował się na ten krok z uwagi na problemy zdrowotne. No i cóż, tutaj pytanie brzmi nadal takie, czy Rafael Nadal będzie w stanie się w ogóle pozbierać i przygotować do turnieju Roland Garros. Bez względu na pozycję w rankingu na pewno <laughs> dostanie dziką kartkę, yy, dziką kartę, jak, jakby, jakby trzeba było ze strony Francuzów, ale no właśnie, pytanie o dyspozycję, o to, na ile on w ogóle jest w stanie rywalizować na wysokim poziomie. Zobaczymy, aczkolwiek ten powrót no na razie się absolutnie nie udał Hiszpanowi. No i cóż, jeśli chodzi o Monte Carlo, to wiemy, że Hubert Hurkacz w pierwszej rundzie będzie grał z Jackiem Draperem, o nim za chwilę jeszcze, a z kolei w kolejnej rundzie może zagrać z Czechem Lehecką albo z Kasperem Rudem. Jeśli chodzi o Hurkacza jeszcze, bo przecież bym zapomniał, no to on rywalizuje w Estoril, czyli w Portugalii. Jest już w półfinale tego turnieju rangi A T P dwieście pięćdziesiąt. Pokonał Jana Chońskiego z Wielkiej Brytanii, sto osiemdziesiątego ósmego tenisistę świata, i Hiszpana Pablo Ruiza, sto pięćdziesiątego drugiego tenisistę rankingu A T P. Przyznacie, że to oczywiście nie są rywale zbyt wymagający dla naszego zawodnika, dziesiątego w tym momencie na świecie polskiego tenisisty. No ale wiecie, też Hubert nie czuje się najlepiej na kortach ziemnych. Może On po prostu nie do końca wierzy w to, że jest w stanie grać tak skutecznie na mączce, jak na innych nawierzchniach, bo mam wrażenie, że to jednak jest w pewnym sensie także właśnie kwestia mentalna, jeśli chodzi o problemy właśnie z kortami ziemnymi, ale tutaj jest już w półfinale i zagra tam z Chilijczykiem Christianem Garinem, sto, sto dwunasty na świecie, który niespodziewanie wyeliminował reprezentanta gospodarzy Nuno Borgesa. No zobaczymy, w tym turnieju z jedynką rozstawiony jest Casper Ruud, z, dwu, z dwójką właśnie Hubert Hurkacz. Miejmy nadzieję, że Hubert po prostu poczuje się pewniej na tej nawierzchni przed Monte Carlo, bo nie ukrywajmy, że oczywiście Estoril fajnie byłoby wygrać, ale tak naprawdę turniej w Monako to będzie pierwsza weryfikacja, jeśli chodzi o ten rok i nawierzchnię ziemną dla Huberta Hurkacza. Na koniec piszcie koniecznie, raz jeszcze zachęcam w komentarzach, co sądzicie o decyzji W T A, żeby przenieść turniej mistrzyń do Arabii Saudyjskiej. Czy wierzycie, że Hubert wygra cały turniej w Portugalii? Jak patrzycie na szanse Polek ze Szwajcarkami i na ostatnie występy Magdy Linette czy Magdaleny Fręch? Trzymajcie się mocno, pozdrawiam.